Dzień dobry, tu Łukasz Kwiatek, specjalista wychowania fizycznego, trener personalny. Ruch jest nieodzownym elementem leczenia osteoporozy. Wykazano, że terapia łącząca trening siłowy, wytrzymałościowy i równoważny stanowi najskuteczniejszą formę aktywności fizycznej, która poprawia tempo chodu, zdolność utrzymania równowagi oraz siłę mięśniową u osób starszych. Liczne badania potwierdzają, że trening oporowy przyczynia się do zwiększenia siły kończyn dolnych, poprawy prędkości chodu oraz ułatwia wchodzenie po schodach. Według wytycznych osoby z osteoporozą powinny regularnie wykonywać ćwiczenia z obciążeniem, dostosowane do indywidualnych potrzeb i możliwości pacjenta. Ponadto u osób z zwiększonym ryzykiem złamań należy przeprowadzić wywiad dotyczący upadków, a w przypadku potwierdzonego ryzyka podjąć dalszą ocenę oraz wdrożyć odpowiednie środki zapobiegawcze. W przypadku już przebytych złamań, zmian w sylwetce, np. zaokrąglonych pleców, bólu, ograniczeń w poruszaniu się, a także problemów takich jak depresja czy trudności z oddychaniem, należy zaplanować aktywność fizyczną łączącą ćwiczenia poprawiające siłę mięśniową, ćwiczenia równoważne, gibkości, koordynacyjne, oddechowe, relaksacyjne, a także zwiększające zakres ruchu w stawach. Trening siłowy z użyciem ciężarków czy gum oporowych wzmacnia mięśnie i poprawia gęstość mineralną kości. Należy pamiętać o stopniowym zwiększaniu intensywności ćwiczeń, tak aby uniknąć urazu. Osoby z osteoporozą lub z wysokim ryzykiem złamań powinny unikać ćwiczeń o dużym obciążeniu, np. skoków czy intensywnych sportów kontaktowych oraz ruchów związanych z nadmiernym zgięciem lub skręcaniem kręgosłupa, np. tradycyjnych brzuszków, aby zmniejszyć ryzyko złamań. Ćwiczenia oporowe, inaczej zwane ćwiczeniami siłowymi, to rodzaj aktywności fizycznej, w której mięśnie pracują przeciwko zewnętrznemu oporowi, takiemu jak ciężary, jak tutaj, gumy oporowe czy masa własnego ciała. Celem tych ćwiczeń jest wzmocnienie siły mięśni, poprawa ich wytrzymałości oraz zwiększenie masy mięśniowej. Gumy oporowe to elastyczne paski wykonane z lateksu lub podobnego materiału. Są lekkie, łatwe w transporcie i wszechstronne. Pozwalają na trening siłowy, rozciąganie oraz rehabilitację. Gumy oporowe są doskonałym narzędziem do wzmacniania mięśni, poprawy stabilności oraz koordynacji ruchowej. Hantle to małe, przenośne ciężarki, które występują w różnych wagach, co pozwala dostosować obciążenie do poziomu zaawansowania ćwiczącego. Pomagają budować masę mięśniową, poprawiają siłę oraz wytrzymałość. Dzięki nim można wykonać wiele ćwiczeń angażujących różne partie mięśniowe, zarówno w domu, jak i na siłowni.
Ćwiczenia siłowe. Pierwsze, przysiad z hantlą trzymaną w dłoniach. Stopy na szerokości bioder, hantelka trzymana na wysokości brody. Kontroluję miednicę, czyli pępek do kręgosłupa, pozycja neutralna miednicy. Cofam leciutko bioderka, pcham jak najmocniej kolano do przodu na zewnątrz, przytrzymuję, idę do góry i znowu biorę wdech, kontroluję miednicę, cofam biodro, jak najmocniej pcham kolano do przodu na zewnątrz, przytrzymuję, idę do góry, wykonuję wydech. Powtarzamy 12 powtórzeń, wszystko w swoich zakresach możliwości. Drugie ćwiczenie, martwy ciąg, czyli podnoszenie czegoś z ziemi lub skłon. Ściskamy łopatki, kontroluję miednicę, cofam bioderka do tyłu, dochodzę na wysokości kolan, jak damy radę troszeczkę niżej, przytrzymuję, idę do góry, napinam pośladek. I znowu ściskam łopatki, kontroluję miednicę, cofam bioderka do tyłu, przytrzymuję, idę do góry, napinam pośladek. Wiosłowanie w podporze o kanapę albo krzesło. Ściśnięte łopatki, łokieć idzie wysoko, wiosłuję, przytrzymuję, prostuję rękę. Wiosłuję, przytrzymuję, prostuję rękę. Staramy się, żeby dłoń była na wysokości dolnego żebra. Nie za wysoko, staramy się tu i ściskamy łopatki. Prostuję. Przytrzymuję, prostuję. Dla stabilnej pozycji kolano szerzej, nie za blisko, troszeczkę szerzej, dalej od sofy czy krzesła. W podporze ściskamy łopatki, kontrolujemy miednicę, idziemy w dół, idziemy do góry. Wykonujemy pompkę. Tyle, ile potrafimy. Jak nie jesteśmy w stanie głębiej, schodzę tyle, idę do góry. I znowu łopatki ściśnięte, kontroluję miednicę, idę w dół, idę do góry. Jak jesteśmy w stanie, schodzimy pełny zakres ruchu, czyli głęboko, idę do góry. Następne ćwiczenie, wyciskanie żołnierskie stojąc. Hantelki w przód, łokcie pod hantelkami, pozycja neutralna miednicy, czyli pępek do kręgosłupa, wyciskam za ucho, wracam. Biorę wdech, kontroluję miednicę, prostuję ręce do góry za ucho, wracam. Biorę wdech, wracam.
Wypychanie bioder w leżeniu. Ubieramy krótką gumę na wysokości kolan, czyli ubieram w jedną nogę, w drugą, na wysokości kolan. Kładziemy się na macie. Kontrolujemy znowu miednicę, czyli pępek do kręgosłupa. Wypychamy bioderka do góry. Staramy się kolanami rozszerzyć taśmę. Przytrzymujemy, wracamy. I znowu kontroluję miednicę, biorę wdech, idę do góry, rozszerzam kolanami taśmę, tyle ile mogę, przytrzymuję, wracam. I znowu kontroluję miednicę, idę do góry, przytrzymuję, wracam. Wyciskanie francuskie leżąc. Bierzemy hantelki na wysokości barków, blisko uszu. Łokcie bliziutko, biorę wdech, prostuję rączki do góry, wracam. Cały czas kontrolujemy łokcie, żeby były blisko uszu. Prostuję, wracam. W leżeniu na plecach przyciąganie kolan do klatki piersiowej. Przyciągam kolano raz jedno, raz drugie. Biorę wdech, przyciągam, przytrzymuję, odkładam nogę, wydech. Wdech, przyciągam, przytrzymuję, odkładam nogę, wydech. Rozciąganie gumy na wysokości klatki piersiowej. Rozciągam, przytrzymuję, wracam. Łapię podchwytem, rozciągam na klatce piersiowej, przytrzymuję, ściskam jak najmocniej łopatki, wracam.